Widzowie, yy, wszystko możemy sobie darować nawzajem jako Polacy, jako patrioci, ale nie możemy sobie darować braku myślenia, złożenia broni, powiedzenia, dobra, róbcie za nas, przelejcie nam paręset złotych, nakarmcie nas w tych paśnikach, yy, które się bardziej powinny nazywać laboratoriami, aniżeli sklepami spożywczymi. I możemy tu mówić o wielu jeszcze rzeczach. Jak będziemy myśleć, jak będziemy grać w szachy, między innymi, jak będziemy wiedzieć o tym, że jesteśmy inteligentni, ale i mamy argument w łapie, czyli jesteśmy uzbrojeni, będzie ciężko nami manipulować. Nikt nam nie będzie zarzucał wtedy na siłę kagańca, homonta.
I żaden sąsiad nie będzie chciał wejść do naszych granic, w nasze granice, tak.
Na przykład sąsiad nie będzie nas próbował najechać.
To wtedy pokażemy swoją siłę.
Przenieśmy, tak jest, przenieśmy to na nasz lokalny taki rynek, to co my robimy w Głosie Obywatelskim. Zresztą ktoś tu słusznie zauważył, yy, ludzie walczą w Warszawie, a wy w szachy gracie. No, Pani Grażyno, tak, yy, wiemy o tym rzeczywiście, ale my też, po pierwsze jest to praca u podstaw, to jest właśnie podstawa tego myślenia.
Praca u podstaw, to jest praca u podstaw.
Pani Grażyno, yy, Pani Grażyno, co jest ważne, yy, trzeba by się było przyjrzeć, jakie środowiska zorganizowały te rozruchy, które są w tej chwili. Są to środowiska, które, z którymi nie do końca nam jest po drodze. Oczywiście my nie chcemy dzielić Polaków. Naszym zadaniem jest łączenie tych Polaków, ale póki co to trzeba się właśnie poprzez myślenie i dzięki szachom zastanowić, kto, jakie prowokacje powoduje, kto i co chce uzyskać tak, danym działaniem.
I co chce ugrać jeszcze, tak.
I do tego są właśnie, Pani Grażyno, y, szachy. Więc my robimy swoje, działamy dalej. To, że niektóre środowiska próbują upuścić wentyl ze społeczeństwa, dać upust emocji, a potem wrócimy i będzie do, do, do pełni to samo będzie i nic się tu nie zmieni, to też nie jest szachowe podejście.
Do normalności tak zwanej, tak. No nie.
My musimy podjąć takie działania, przygotować się na takie działania, które odniosą sukces, skutek, bo można wyjść na polowanie, tak, bo to, to się nie dzieje z dnia na dzień.
Za x lat, za x lat.
Można wyjść na polowanie, mieć kałasznikowa, który jest zresztą niedozwolony, i strzelać na wiwat, wystrzelić dwa tysiące amunicji i wrócić, narobimy rambasu, rambarasu, tak.
Ale nic z tego nie wynika dla Polski.
Spłoszymy, spłoszymy zwierzynę, wrócimy do domu, nie będziemy mieli z czego zrobić yy, czapki, yy, butu, butów, palta i przede wszystkim nie będziemy mieli co odłożyć na zimę, żeby sobie zamarynować, tak?
I do żołądka włożyć coś tak. Tak jest.
A można iść po cichu, tropić i ustrzelić zgodnie z zasadami, ze sztuką dobrą zwierzynę. Więc to jest taki krótki komentarz do tego, co się dzieje, bo my, proszę Pani, wielimy, wie, wiemy, co się tam dzieje.
Dzielimy, tam poszło na gorąco, no poszło, bo są emocje. Szkoda, że ci ludzie, którzy tam są i protestują, nie słyszeli nas pół roku wcześniej, trzy miesiące wcześniej, tylko teraz jak im odebrano tak zwane pieniądze z dnia na dzień, to oni się w tej chwili buntują.
No to wtedy ruszyli się.
Szkoda też, że wśród tych ludzi obracają się ludzie, którzy ich zadaniują albo będą zadaniować. My się temu, droga pani, przyglądamy. Każdy robi to, co do niego należy, każdy robi swoje. Głos obywatelski musi trwać, głos obywatelski musi nadawać. I, i w związku z tym jest dzisiejszy program. Troszkę zahaczyliśmy o politykę, ale to jest... Yy,
Jesteśmy Polakami i musimy myśleć o polityce tak samo.
tak, to jest gra polityczna stricte. Nie mówimy tu o innej grze, mówimy tu o najbardziej politycznej grze, jaka kiedykolwiek chyba powstała na świecie.
O szachach.
Gra królów, gra władców. Nie na darmo ona się od tysięcy lat, i tu chyba nie przesadzam, nie zmieniła.
Tysiące lat, tak.
Tak, nie na darmo od tysięcy lat się nie zmieniła ta gra.
Tysiące lat już. Mhm. Tak jest.
Proszę Państwa, zawsze chodzi o to samo. Także z wielkim dystansem nie dzielimy się, kiedy będzie potrzeba, popieramy ludzi. My w tym, Pani Grażyno, my w tym programie mówimy o tym, że jesteśmy przeciwni wyprowadzaniu ludzi na ulicę. Dlaczego? Dlatego, że poprzez to, że analizujemy jak w grze szachowej, my zdajemy sobie sprawę, jakie mamy szanse. Zdajemy sobie sprawę, kto na tym zyska, kiedy wyprowadzimy ludzi na ulicę. Zdajemy sobie sprawę, że z części społeczeństwa ujdzie tylko ciśnienie, a oni, mając wtedy pretekst, wytną najwspanialszą tkankę tego narodu. Zrobią nam lobotomię mózgu, tylko wtedy już w sposób bezpośredni, fizyczny. Na razie robią to w sposób podprogowy, robią to manipulacją. My nie chcemy, żeby się powtórzyło powstanie warszawskie w jego skutkach i Katyń, tam gdzie, gdzie, gdzie kwiat narodu został w jakiś sposób wykastrowany, wycięty, o może nawet tak, wykastrowany to jest źle powiedziane. Więc podchodzimy do takich rzeczy z, z rozsądkiem, tak przynajmniej nam się wydaje. Ale i podstawowa rzecz, kochani, nie dzielimy, nie dzielimy Polaków. Podstawowa rzecz jest, nie dzielimy Polaków, zastanawiamy się, próbujemy rzeczywiście doprowadzić. Jeśli miałoby dojść do jakiegoś przełomu, jakiejś rewolucji, to jest tylko i wyłącznie szansa wtedy, jak pójdziemy tam wszyscy.
A nie wszyscy pójdą, bo część zostanie.
Jak pójdziemy, przynajmniej na razie, przynajmniej na razie, przynajmniej na razie.
Część, dużo zostanie.
Naprawdę to jest bardzo śliski, delikatny, roztropny temat. Świetnie wpisujący się w strategię szachową, tak? Czasami trzeba kogoś poświęcić, żeby wygrać wojnę, żeby wygrać wojnę, tak, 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 partię, czyli oddajemy bitwę, stare powiedzenie.
Żeby wygrać partię, żeby wygrać wojnę, tak. Mhm.